Cari amici polacchi, benvenuti, un caloroso benvenuto dalla Basilica di Santa Maria Maggiore a Roma, una delle quattro basiliche papali presenti nella nostra amata città di Roma, insieme logicamente a San Pietro in Vaticano, a San Giovanni in Laterano e alla famosa Basilica di San Paolo fuori le mura.
Drodzy przyjaciele Polacy, witajcie. Pragniemy przekazać Wam gorące pozdrowienia z Bazyliki Matki Bożej Większej w Rzymie, jednej z czterech bazylik papieskich obecnych w naszym umiłowanym mieście Rzymie. Oczywiście razem z bazylikami świętego Piotra w Watykanie, świętego Jana na Lateranie i słynną bazyliką świętego Pawła za murami.
Perché siamo qui? Perché forse è il luogo dove meglio di tutti noi possiamo seguire quel fil rouge che eh, attraverso il programma che stiamo eh, costruendo ci permetterà di seguire l'iconografia della Natività, dell'adorazione dei magi e dell'adorazione dei pastori che fecero al bambinello.
Dlaczego tutaj jesteśmy? Ponieważ jest to miejsce, które bardziej niż którekolwiek inne pozwoli nam za pomocą programu, który nagrywamy, ukazać ikonografię tajemnicy Bożego Narodzenia, pokłonu Trzech Króli i hołdu, jaki zgotowali dzieciątku pasterze.
Un'iconografia che nasce dai eh, testi sacri, dai Vangeli cosiddetti dell'infanzia di Gesù, vale a dire quello di Luca e di Matteo, perché gli altri due evangelisti iniziarono il loro racconto dall'infanzia, dalla, dall'adolescenza, non più dall'infanzia.
Jest to ikonografia, która wywodzi się z tekstów Pisma Świętego, z tak zwanej Ewangelii Dzieciństwa Jezusa, czyli świętego Łukasza i Mateusza, bo dwaj pozostali ewangeliści rozpoczynają swoją opowieść w wieku dojrzałym.
Per cui vedremo come l'iconografia tradizionale, classica, riprende fedelmente quello che i Vangeli dell'infanzia narrano e oltre alla divina eh, origine di Cristo, oltre alla, all'epoca precisa in cui viene fissata la Natività, vale a dire sotto il regno di Erode, i Vangeli ci eh, offrono tre spunti principali che tutta l'iconografia antica, medievale, moderna e contemporanea riprende.
A zatem zobaczmy, jak tradycja, klasyczna ikonografia odtwarza wiernie to wszystko, co Ewangelie opowiadają. I oprócz boskiego pochodzenia Chrystusa, oprócz dokładnego opisu epoki, w której zostaje umiejscowione narodzenie Jezusa za panowania Heroda, Ewangelie oferują nam trzy główne idee, które cała ikonografia starożytna, średniowieczna, nowożytna i współczesna podejmuje.
Vale a dire, Cristo nasce in un luogo povero, in una capanna, che poi sarà una grotta o un...
Należy powiedzieć, Chrystus rodzi się w miejscu bardzo ubogim, w stajence, czy też w grocie, jakkolwiek nie został przyjęty w ówczesnych betlejemskich hotelach, bo nie było miejsca.
Eh, comunque non è stato accolto negli alberghi della Betlemme dell'epoca perché non c'era posto, ed è, e Maria è costretta a partorire all'interno di un luogo povero.
Stąd Maryja była zmuszona porodzić dziecko w miejscu ubogim.
Coloro che accorrono a, a rendere omaggio al bambino appena nato sono i poveri, i pastori, i poveri emarginati dalla società dell'epoca.
Tymi, którzy przybiegają, żeby oddać pokłon nowonarodzonemu dzieciątku, są ubodzy, pasterze, ludzie będący na marginesie ówczesnego społeczeństwa.
E ancora accorrono i re magi dall'Oriente al seguito appunto della famosa stella che gli indicherà il luogo e la persona che secondo
Przybywają ponadto królowie magowie ze wschodu, idąc za słynną gwiazdą, która wskaże im miejsce i osobę tego, który zgodnie z ich proroctwami będzie przyszłym królem Izraela.
le, le loro previsioni doveva essere il nuovo re eh, di Israele. Ecco, in tutta l'iconografia cristiana coincide e riprende in va- con varia sensibilità, e vedremo poi come, questi tre punti focali del, dei testi sacri.
Cała ikonografia chrześcijańska skupia się i odwołuje z przeróżną wrażliwością, jak potem zobaczymy, do tych trzech punktów centralnych obecnych w tekstach świętych.
Ecco, questo ve lo volevo dire proprio come, come premessa.
Chciałem o tym powiedzieć we wstępie do tej audycji i to tutaj, w Bazylice Matki Bożej Większej.
E qui a Santa Maria Maggiore perché? Perché la Chiesa di Roma ha voluto quasi ricreare una nuova Betlemme, una Betlemme romana, presente sin dalle origini nella chiesa eh, costruita sull'Esquilino.
Dlaczego? Bo tutaj Kościół Rzymski chciał stworzyć nowe Betlejem, Betlejem rzymskie, prawie od początku obecne w tym kościele na Eskwilinie.
Voi sapete che il luogo è stato miracolosamente indicato dalla Vergine Maria in sogno direttamente a Papa Liberio, per questo Basilica Liberiana, e al Patrizio Giovanni, un facoltoso romano dell'epoca che aiutò Papa Liberio a costruire la basilica.
Jak wiecie, miejsce to zostało w cudowny sposób wskazane przez Maryję podczas snu papieża Liberiusza, dlatego zwana ona była Bazyliką Liberiańską. Oraz podczas snu patrycjusza Jana, zamożnego Rzymianina, który nakłaniał papieża Liberiusza, by zbudował bazylikę.
E la manifestazione che si preannunciava nel sogno avviene miracolosamente il cinque agosto del trecentocinquantotto, quando un'improvvisa nevicata copre tutta la parte alta del Colle Esquilino.
I wydarzenie, które było zapowiedziane we śnie, zrealizowało się w cudowny sposób piątego sierpnia trzysta pięćdziesiątego ósmego roku, gdy niespodziewany opad śniegu pokrył całą najwyższą część wzgórza Eskwilińskiego.
Il Papa corre, segna in terra il, eh, il disegno della basilica che, Papa, che il Patrizio Giovanni costruirà e poi successivamente Sisto terzo inaugurerà attorno al quattrocentotrenta trentacinque, proprio dopo il famoso concilio di Efeso del quattrocentotrentuno, quando viene riconosciuta dalla Chiesa la maternità divina di Maria.
Papież przybył natychmiast i naznaczył na ziemi zarys przyszłej bazyliki. Następnie patrycjusz Jan pomoże zrealizować ten projekt. W późniejszym czasie Sykstus trzeci otworzy bazylikę około roku czterysta trzydziestego piątego, niedługo po słynnym Soborze Efeskim, mającym miejsce w czterysta trzydziestym pierwszym roku. Uroczyście ogłosił dogmat o Bożym macierzyństwie Maryi.
Questi fatti, in perfetta successione cronologica, suggeriscono ai pontefici romani Liberio, Sisto terzo e poi vedremo Niccolò quarto e tutti i loro successori, a dedicare una cappella proprio alla Natività e alla, e all'adorazione dei Magi.
Ta właśnie zbieżność faktów w doskonałym następstwie chronologicznym sugerowała pasterzom rzymskim Liberiuszowi, Sykstusowi trzeciemu, Mikołajowi czwartemu i wszystkim ich następcom potrzebę poświęcenia w bazylice jednej z kaplic tajemnicy Bożego Narodzenia i pokłonowi Trzech Króli, znanej już od początku. Stąd innym imieniem, jakim była określana Bazylika Matki Bożej Większej, była nazwa Santa Maria ad Presepium.
Nota sin dall'origine, per questo pure Santa, l'altro nome di Santa Maria Maggiore era Santa Maria ad Presepium.
Chociaż nie wiemy, w jaki sposób wyglądała ta pierwotna kaplica żłóbka w piątym, szóstym, siódmym wieku.
Ovviamente non conosciamo come era realizzato nel, eh, nel quinto, sesto, settimo secolo questo cappella eh, dedicata, dedicata al presepe.
Jednak mamy dokumenty potwierdzające jej istnienie. A potem Mikołaj czwarty pod koniec ósmego wieku wezwał jednego z najsłynniejszych ówczesnych rzeźbiarzy, Arnolfo di Cambio, później wrócimy krótko do biografii tego człowieka, by powierzyć mu wykonanie owego słynnego pomnika, który pójdziemy zobaczyć.
Però eh, esisteva, perché ce lo narrano appunto eh, i testi dell'epoca, e poi Niccolò quarto, siamo appunto oramai eh, alla fine del milleduecento, chiamò il maggiore scultore e architetto dell'epoca, Arnolfo di Cambio, poi torneremo eh, brevemente sulla biografia di quest'uomo, per commissionargli il famoso monumento che andremo a vedere. L'attuale facciata della basilica non è quella originale della chiesa <clears throat> del Quattrocento, ma bensì la facciata costruita da Ferdinando Fuga nel millesettecentoquarantuno sotto il pontificato
Aktualna fasada bazyliki nie jest oryginalną fasadą kościoła z piętnastego wieku, ale zbudowaną przez Ferdynando Fugę w tysiąc siedemset czterdziestym pierwszym za czasów pontyfikatu papieża Lambertiniego, Benedykta czternastego.
jak widać na inskrypcji umieszczonej na szczycie.
Di Papa Lambertini, Benedetto quattordicesimo, come è indicato nell'iscrizione che corre, corre sul culmine. Siamo ovviamente in un momento dove l'esperienza barocca è, è finita, ma è ancora viva nell'architettura romana, tant'è vero che il Fuga crea degli spazi ariosi, alternando sui tre livelli diverse aperture, vale a dire parte dalle cinque aperture del registro inferiore, per limitarsi a tre aperture sulla navata, proprio con un'ascendenza piramidale, per porre sopra al timpano della, della facciata la, la scultura di Maria con il bambino al quale appunto la, la chiesa è dedicata.
Jesteśmy oczywiście w momencie, w którym barokowe doświadczenie skończyło się. Jest jeszcze żywe w architekturze rzymskiej, jednak Fuga stwarza w fasadzie przestronne przestrzenie, umieszczając na przemian w trzech poziomach różnej wielkości otwarcia, sięgające pięciu otworów w najniższym poziomie, ograniczając się do trzech otworów w linii środkowej w układzie piramidalnym, biegnąc ponad tympanonem fasady w stronę rzeźby Maryi z Dzieciątkiem, której kościół jest dedykowany.
Siamo saliti in uno dei punti più esclusivi della Basilica di Santa Maria Maggiore, la famosa Loggia delle Benedizioni, chiusa al pubblico e, e aperta eccezionalmente per la nostra, la nostra trasmissione, dove si uniscono due fasi architettoniche molto importanti e narrano appunto la lunga vita della basilica.
Weszliśmy do jednego z najbardziej ekskluzywnych miejsc w Bazylice Matki Bożej Większej, do słynnej Loży Błogosławieństw. Jest ona zazwyczaj zamknięta dla zwiedzających. Została otwarta wyjątkowo dla celów naszego nagrania. Tutaj łączą się dwie bardzo ważne fazy architektoniczne i opowiadają długą historię bazyliki.
L'antica facciata duecentesca che conserva ancora la, la splendida copertura musiva di Filippo Rusoi e la sovrapposizione settecentesca di Ferdinando Fuga, eh, che ha creato questa splendida, splendida loggia, loggia delle Benedizioni.
Starożytna fasada trzynastowieczna, która do dziś ukazuje niezwykłą dekorację mozaikową Filippo Rusutti, i siedemnastowieczna nadbudowa Ferdinando Fugi, który stworzył tę wspaniałą lożę, lożę błogosławieństw.
I mosaici narrano parte della storia che andremo a rivivere nella, nella trasmissione, vale a dire il famoso sogno eh, che Papa Liberio ebbe nel trecentocinquantotto eh, della manifestazione miracolosa di Maria che gli avrebbe indicato il luogo dove il Papa avrebbe dovuto costruire la, la sua basilica.
Mozaiki opowiadają część historii, którą będziemy starali się przeżyć na nowo za pomocą naszej audycji. Widzimy więc ów słynny sen, który miał papież Liberiusz w trzysta pięćdziesiątym ósmym roku, dotyczący cudownego wydarzenia objawienia Maryi, która wskazała mu miejsce, w którym papież winien wybudować bazylikę jej poświęconą.
I mosaici narrano con vivo realismo e suggestivo effetto cromatico la storia del duplice sogno che Papa Liberio e il Patrizio Giovanni ebbero attorno al trecentocinquantotto, quando gli apparve Maria che gli avrebbe rivelato, la, gli avrebbe preannunciato la manifestazione di un miracolo per indicare il luogo della Roma dell'epoca dove il Papa e il Patrizio Giovanni avrebbero dovuto costruire la basilica dedicata, dedicata a Maria.
Mozaiki opowiadają z żywym realizmem i sugestywnym efektem chromatycznym historię dwóch snów papieża Liberiusza i patrycjusza Jana, jaki mieli około trzysta osiemdziesiątego piątego roku, gdy zjawiła im się Maryja i zapowiedziała cudowne wydarzenie, które wskaże miejsce w ówczesnym Rzymie, na którym papież i patrycjusz Jan mają zbudować bazylikę poświęconą Maryi.
E ciò accadde la notte del cinque agosto del trecentocinquantotto, quando in piena estate, potete immaginare con l'alta temperatura estiva di Roma, una Inaspettata nevicata imbiancò ne, eh, la vetta del Colle dell'Esquilino.
Zapowiedziane wydarzenie miało miejsce w nocy piątego sierpnia trzysta pięćdziesiątego ósmego roku, gdy w środku lata, można sobie wyobrazić, w jak wysokiej temperaturze panującej w Rzymie, nagły opad śniegu pokrył szczyt wzgórza Eskwilińskiego. Wtedy papież przypomniał sobie o swoim śnie. Przybył szybko na wzgórze i osobiście wytyczył materialnie zarys przyszłej bazyliki, którą potem patrycjusz Jan, będąc człowiekiem zamożnym, zechciał zbudować.
Allora il Papa si ricordò del, del sogno, accorse su queste, su queste alture e segnò lui stesso materialmente il, la planimetria della, della basilica, che poi il patrizio Giovanni, essendo eh, di ricche, di ricche origini, pensò, pensò a edificare. Ecco, eh, la facciata originale della basilica narra questa, questo preciso avvenimento e oggi, pur essendo coperta, risalta soprattutto la notte, quando viene magnificamente illuminata, e ancora narra una storia che ha fatto Roma.
Oryginalna fasada bazyliki opowiada dokładnie o tym wydarzeniu. I chociaż dzisiaj jest ona zakryta, to zwłaszcza w nocy, gdy mozaika zostaje prześlicznie oświetlona, opowiada tę cudowną historię.
Eccoci dentro la Basilica di Santa Maria Maggiore, proprio per ammirare quella che è la spazialità e l'organizzazione del luogo di culto ancora di paleocristiano, vale a dire questa grande basilica a tre navate, dove logicamente si sono sovrapposti nei secoli tanti eh, stili, tanti eh, riferimenti alle le storie nelle quali la, la basilica ha partecipato o ha assistito.
Oto jesteśmy we wnętrzu Bazyliki Matki Bożej Większej, mogąc podziwiać przestrzenność i układ miejsca kultu, którego początki sięgają starożytności paleochrześcijańskiej. Jest to wielka bazylika trójnawowa, w której w ciągu wieków oczywiście zostało nałożonych wiele stylów, wiele odniesień do wydarzeń, w których bazylika uczestniczyła. Bardzo charakterystycznym elementem oryginalnym jest ta piękna posadzka kosmatyjska, marmurowa, pochodząca z dwunastego wieku i wielki sufit kasetonowy ozdobiony nadal oryginalnym złotem przywiezionym z Ameryki Łacińskiej, pozyskanym podczas hiszpańskich podbojów.
Eh, caratteristiche ancora originarie sono questo bellissimo soffitto cosmatesco di altari eh, romani del dodicesimo secolo e il grande eh, soffitto cassottonato, decorato ancora con l'oro originale provenienti dal, eh, dalla, dall'America Latina a seguito appunto della conquista spagnola. Perché arrivato qui a Santa Maria Maggiore?
W jaki sposób dotarło ono tutaj do Bazyliki Matki Bożej Większej?
Perché i re di Spagna fanno parte dei, dei canonici della, della Basilica e all'epoca logicamente eh, avevamo un pontefice di origine spagnola, anzi due pontefici, entrambi eh, della famiglia Borgia, Callisto terzo e Alessandro sesto.
Stało się tak dlatego, że królowie hiszpańscy byli kanonikami bazyliki. Mieliśmy wówczas także papieża pochodzenia hiszpańskiego, nawet dwóch, obu pochodzących z rodziny Borgiów, Kaliksta trzeciego i Aleksandra szóstego. I poprzez ofiarowane złoto pochodzące z Ameryki Łacińskiej królowie hiszpańscy uczestniczyli w budowaniu i upiększaniu bazyliki.
Allora tramite eh, l'oro proveniente dall'America Latina i re di Spagna parteciparono all'edificazione e ai vari miglioramenti e arricchimenti della, della basilica. Eh, voglio ricordare però soprattutto l'apparato
Chciałbym jednak skoncentrować uwagę na mozaikach.
di cui già abbiamo visto eh, un capolavoro nella loggia delle, delle benedizioni.
Widzieliśmy już arcydzieło mozaikowe w Loży Błogosławieństw.
Ebbene, nel, all'interno della Noi abbiamo tutta una sequenza di eh, interventi figurati in motivi molto importanti, sia da eh, diciamo le, le scene riferite all'Antico Testamento sopra eh, le, gli architravi del, del colonnato e soprattutto eh, la, l'ascensione di Maria con l'incoronazione nel, nel catino absidale, opera di Jacopo Turriti, un altro grande eh, rappresentante di questa arte romana delle, delle origini, siamo sempre nel tredicesimo secolo, eh, che lavorava appunto, per citare un, un nome ben più famoso, al, nello stesso tempo e nella stessa temperie artistica di, di Giotto.
We wnętrzu bazyliki mamy całą sekwencję obrazów mozaikowych bardzo ważnych. Mamy przedstawienie scen Starego Testamentu wzdłuż galerii ponad kolumnadą i oczywiście scenę wniebowzięcia i ukoronowania Maryi w apsydzie centralnej. Dzieło Jacopo Torritti, następnego wielkiego przedstawiciela sztuki rzymskiej, pochodzącego również z trzynastego wieku, który pracował w tym samym klimacie artystycznym i w czasach co Giotto.